Halo, halo, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Bardzo krótki film Beyond ATC na pokładzie. Jest ta aplikacja symulacją ATC, po prostu. Generowane odpowiedzi są. Kontrola powinna działać. Connected to the SIM, always on the top. Możemy sobie to wszystko zaznaczyć. Autorespond off, autotune radio on. Zobaczymy, co z tego wynika. Ja widzę, że na razie nic tutaj się nie dzieje. To jest w jakimś stopniu połączone, proszę Państwa, z naszym SimBriefem. Ja sobie jeszcze raz wygeneruję lot z Gdańska do Krakowa, bo przecież na tym zawsze będę coś testował. I wydaje mi się, że, o widzicie, tutaj są na przykład wszystkie częstotliwości, na których w Gdańsku operujemy, czyli oczywiście ATIS, Ground, Center i tak dalej, i tak dalej, Tower, żeby nie było. Dobra, mamy wygenerowany plan lotu, ale nic się nie dzieje. Ale może to jest kwestia autotuned. Dobra, a zróbmy Tower 118 100. Mamy oczywiście nasze radio 118 100. Proszę bardzo. I teraz moglibyśmy ogarnąć sobie, że chcemy lecieć do Krakowa, ale my chcemy push to talk. Muszę ustawić jakiś przycisk mądry, który będzie za to odpowiadał. Binding, trigger, push to talk. Trigger, press the keyboard, joystick or control key to bind. Dobra, niech będzie tylda. Gdańsk Tower, good evening, good morning, request IFR clearance to Kraków as filed.
Papa Mike Delta Golf 738, Gdansk Tower, expect runway 11, LU2 Bravo departure, squawk 1000.
Gdańsk Tower PMDG 738, expect runway 11, Irlun 2 Bravo departure, squawk 1000.
Papa Mike Delta Golf 738, read back correct, call me back when ready for pushback or engine start.
We are back to you for pushback and engine start, PMDG 738. Sztos! <laughs> Podoba mi się. Na streamie dzisiaj wieczorem zapraszam bardzo, bardzo mocno, serdecznie na streama. Będziemy testować. Rozumiem, że to mogę zmienić, że to się jakoś zmienia tutaj, to PMDG 738 na przykład na Kilo Romeo Oscar One Charlie. Please radio check.
Papa Mike Delta Golf 738 did not copy.
Wind check.
Papa Mike Delta Golf 738, I didn't get that.
PMDG 738, please radio check.
Papa Mike Delta Golf 738, I didn't get that.
<laughs> I to wszystko będziemy sprawdzać na streamie. Pozdrawiam.